Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek, na który wiele osób czekało i pisaliście w komentarzach, żeby to zrobić, więc dzisiaj udajemy się zważyć naszą przyczepę. Jesteśmy ciekawi, czy po tych wszystkich dokładkach, które tutaj robiliśmy, nie przekroczyliśmy jeszcze wagi, bo wiele osób tutaj tak patrzy, że telewizor zainstalowany i pojemnik na pościel, który zobaczycie w kolejnym odcinku, jak montowałem, i tutaj różne dodatki typu dodatkowa lodówka, dodatkowy akumulator. Także dzisiaj się o wszystkim dowiemy, tak naprawdę będzie wyrok, czy mamy jeszcze miejsce na nasze rzeczy i ogólnie co tutaj możemy załadować. Żeby wiedzieć tak naprawdę, jaki mamy obecny status, to jest tak. Przyczepa jest załadowana takie podstawowe rzeczy, czyli jest baniak z wodą, jest pełna butla gazowa, wszystkie rzeczy w bakiście, które są potrzebne, czyli wastemaster, narzędzia, najazdy, wszystkie te takie kwestie techniczne, przedłużacze, węże do wody i tam inne takie różne drobiazgi. No i mamy już tutaj wszystkie takie podstawowe rzeczy, czyli zalaną spłuczkę do toalety, wszystkie płyny mamy już w szafkach pochowane. No papier toaletowy to nie liczę, bo papier jest wiadomo lekki. Mamy wszystkie sztućce, naczynia takie typowo. Nie mamy jeszcze ciuchów i takich rzeczy typowo wyjazdowych. Także jestem bardzo ciekaw, ile tak naprawdę ta przyczepa waży i ile mamy jeszcze zapasu do dołożenia dodatkowych rzeczy. Jak wiecie, również mamy w myślach, żeby dodatkową lodówkę tutaj dołożyć, taką turystyczną z jedzeniem. Na początku myślałem, żeby może ją trzymać w samochodzie, ale w sumie jakby się okazało, że jest jeszcze miejsce i waga na to, no to tutaj też myślę, żeby to zdało rezultat. Dobra, nie trzymam Was w niepewności w takim razie. Wcześniej jeszcze muszę podłączyć przyczepę do samochodu. Przy okazji zobaczycie jeszcze, jak działa nasz mover, bo tego jeszcze nie pokazywałem, a jest to naprawdę świetne rozwiązanie. Bardzo się cieszę, że kupiliśmy przyczepę z moverem, bo myślę, że na wakacjach, jak się ma wjeżdżać z tą przyczepą w te wąskie parcelki, czasami po tych wąskich drogach, to to jest naprawdę rewelacja. Dobra, nie trzymam Was w niepewności, w takim razie zapraszam do oglądania. Aby włączyć u nas mover, musimy otworzyć tutaj skrzynkę z akumulatorem i mamy tutaj taki specjalny klucz, który tutaj się wsadza i przekręcamy w dół. Takie zabezpieczenie, on się wtedy włącza i to zostawiamy sobie tutaj. Mover dociągamy, wsadzając tutaj klucz, ten taki sam, który jest do podpór. Naciskając go, on dociąga się do opon. Zaraz Wam pokażę, bo już mam dociągnięty, zaraz Wam pokażę, jak go zdejmuję. No i do tego mamy pilota.
Do tego mamy takiego pilota. Włączamy go. O, mover się uzbroił. I tutaj mamy możliwość jechania do przodu, do tyłu i obroty. Tutaj mamy sterowanie prawym kołem, tutaj sterowanie lewym kołem przyczepy. Teraz będziemy ją obracać, żeby dyszlem być w stronę wyjazdu. O.
Działa.
Wszystko ustawione. Wyłączam movera tutaj. A, musimy iść z tamtej strony teraz, żeby się nie popsuło. Teraz potrzebuję tutaj dostać się do tych podpór. Wsadzam tutaj sobie klucz. O! Zobaczcie, mover się tutaj odsunął. Tak wygląda ten mover. On jest odsunięty teraz od opony. Jak chcę go dosunąć z powrotem, to wsadzam tutaj klucz i on się dosuwa. To trochę trzeba siły do tego użyć. I on wtedy się tutaj blokuje na oponie i te rolki się kręcą. Także mover działa bardzo fajnie. Podłączamy przyczepę i jedziemy na wagę.
I teraz co, odpinasz, tak?
Odpinamy teraz, no. No to spoko, to ile to jest suma razem tego? 200?
1200. Niecałe.
No to spoko. No,
Tak.
no dobra, i teraz...
Żeby to ważyć tak w 100% w całości, to trzeba podjechać po prostu, nie wiem, na jakiś złom czy coś, odpiąć ją, postawić ją na takiej wadze, gdzie ona stoi całościowo, nie na takiej
Mhm.
Okej.
stacji, jak mamy nacisk na oś, tylko w taki sposób, tak? Wtedy mamy
Okej.
Okej, rozumiem.
100% wagę, że tak powiem, tego sprzętu.
No dobra.
No dobra, bo nacisku na hak nie jesteśmy w stanie zmierzyć.
Nie.
Wracamy już ze stacji kontroli pojazdów. Tam udało nam się zobaczyć, jaki jest nacisk na poszczególne opony. I teraz tak naprawdę nie mogliśmy tam zbadać, jak to jest tak w 100%, jak się odepnie przyczepę z haka. Nie wiadomo, jaki jest nacisk na hak. Więc przyjechaliśmy teraz tutaj na skup złomu. Danusia tam próbuje się dowiedzieć, czy uda nam się przyczepkę zważyć.
Jest? Super.
1360 kilo.
A, okej, dobra. Czyli więcej niż się spodziewaliśmy. <laughs> Dobra, pięknie dziękuję.
DMC mamy 1350, także jakby 10 kg przekraczamy. Także trzeba będzie troszkę tą przyczepę odchudzić. <laughs>
Najpierw dokładaliśmy, teraz będziemy odchudzać.
Najpierw dokładaliśmy, teraz będziemy odchudzać. Znaczy mam pomysł mniej więcej, co tam można odchudzić. Odchudzać będziemy, demontując łóżko piętrowe, które dosyć jest ciężkie. Będziemy wszystko ważyć i jakby sobie sprawdzać. I szafkę, która jest tam nad baniakami. Także mam nadzieję, że będzie dobrze. Ale troszkę się zaskoczyłem, bo po wizycie na stacji kontroli pojazdów wynikało, że mamy przynajmniej 100 kilo jeszcze zapasu. A tu taka niespodzianka. No ale nic, trzeba z tym żyć. Dokładaliśmy, dokładaliśmy, teraz musimy odejmować. No takie życie, no. No nic.
Telewizora <laughs> nie uszczuplimy.
No. Nic, trudno. Myślę, że jak wymontujemy te dwie rzeczy plus załadujemy jakieś jedzenie, to powinniśmy być tak naprawdę na styk. O wszystkim będę Was informował w kolejnych odcinkach, jak będziemy się przygotowywać do podróży. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Już zapraszam na kolejny odcinek, w którym będę pokazywał Wam, co kupiłem dodatkowo do przyczepy. Taką pompkę zewnętrzną, która jest bardzo fajna i bardzo fajnie się sprawuje, bo jest bardzo cicha, szybko pompuje wodę. No i naprawdę zakup bardzo udany. I będę robił dodatkowo jeszcze taki pojemnik na pościel. Także bądźcie z nami. Za dzisiaj dzięki bardzo i do zobaczenia.
And you're staring back at me.